Bla, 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 blainistyczne imię mam. Każdy brud to mi graj. Ramówką moją nową chcę zdobywać was.
Buchblainistyczna! To supernistyczna!
Ja jestem sławna! Sławna!
Zasad się nie trzyma to! Może głupcem tu jest ktoś?
Tak, zasady zawsze są, a ją oglądać wszyscy chcą!
Buchblainistyczna!
Żygam już justyczna!
Ja jestem sławna! Sławna! Odtłuszczoną kafę latę bez pianki podaj mi! Jestem wymagająca!
Jest blainistyczna!
Przeraża styczna!
Ja jestem sławna!
To kto to jest?
Co? Kim jestem? Kim jestem? Kim ty jesteś? Prowadzę program Mój pies i ja. Byłam nominowana do nagrody Gemi. Zrobiłam z tobą wywiad dla Obławy na sławę. Już w nauce są wytyczne, że jestem blainistyczna.
To nie jest prawda i wcale nie jest sławna!
Ech, co wy wiecie? A tak w ogóle, to w której z tych drużyn mnie umieścisz?
Działasz solo, ponieważ od tej chwili nie ma już drużyn!
No, panowie, dzięki za współpracę. Mam nadzieję, że nadal będziemy się wspierać.
Jasne, Kolo.
Spoko! Będziemy kumplami aż po grób! Nie, Duncan?